dziesiątego lipca, Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z Santiago de Chile, z samego centrum. Wreszcie realizuje się moje marzenie, żeby móc nadawać wideo z przenośnego studia właśnie z jakiegoś miejsca, więc tym bardziej się cieszę, że dzisiaj mogę się z Wami tutaj spotkać. dziesiątego lipca na świecie to między innymi święto niepodległości na Bahamach, ale także na przykład w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Borys Jelcyn został zaprzysiężony na pierwszego prezydenta Rosji, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, wyobraźcie sobie, został wyniesiony na orbitę pierwszy aktywny satelita telekomunikacji, telekomunikacyjny Telstar jeden. Witam raz jeszcze z Santiago de Chile. Piszcie, komentujcie, skąd Wy nadajecie, a ja łączę się teraz z Aliną Kaźmierczak, która jest w Polsce. Dzień dobry, Alino, witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć. To będzie bardzo dobry dzień, to będzie bardzo dobry wieczór. Witam Was z Wronek koło Poznania.
Witamy bardzo serdecznie i co? Zaczynamy od karty. Wyciągamy kartę dziesiątego lipca.
Zaczynamy dzisiaj od karty. Wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Pokażę Wam ją w tą stronę, tak żeby się nie błyszczała. I przyjrzyj, przyjrzyjcie się karcie i odpowiedzcie sobie na pytanie, czego dziś najbardziej potrzebujesz?
Co to za karta, Alina?
Z takim pytaniem dziś zaczynamy program.
Czego dziś najbardziej potrzebujesz?
Czego?
Czego dziś najbardziej potrzebujesz? Takie pytanie wychodzi nam z kart Aliny. O tym jeszcze powiemy, co te karty znaczą. I zapraszamy Was na poniedziałkową sferę wizjonerów. Zaczynamy. Zaczynamy sferę wizjonerów. Witamy bardzo serdecznie. Jeszcze chcielibyśmy Wam pokazać Alinę i mnie, bo mamy taki krótki filmik przygotowany. Podemos este video corto para Alina.
Super.
Jest segundo.
<laughs> Super. Oni poszukają filmiku.
Este, este. Tak.
Alina Kaźmierczak, uskrzydlaczka. Swoją pozytywną energią rozpromienia twarze. Motywatorka, edukatorka, konsultantka siły i odporności psychicznej M T Q czterdzieści osiem. Trenerka metody Points of View. Ekspertka programu aktywizacji kobiet Sukces to ja. Tomasz Słodki, dziennikarz radiowy i telewizyjny. Autor książek, organizator dużych festiwali muzycznych. Kilka lat temu postanowił rzucić wszystko i ruszyć w świat. Od tego czasu poznaje inne kultury i buduje sferę wizjonerów.
I jesteśmy ponownie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witamy serdecznie, Donata Sulikowska. A ty, Donato, gdzie jesteś dzisiaj?
Ja witam Was z Płocka.
Witamy bardzo serdecznie, więc dzisiaj takie międzynarodowe połączenie. Dla mnie cały czas to jest niesamowite, że możemy się tak daleko połączyć. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale wczoraj w Chile było ogromne trzęsienie ziemi. Miało siłę pięć i sześć i wyobraźcie sobie, że czułem je w swoim apartamencie, który mam wynajęty na piętnastym piętrze. Zaczęło tak trząść, że wpadliśmy w panikę, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Budynek chodził w lewo, w prawo. Szukaliśmy ubrań, szukaliśmy butów, żeby je założyć, ale w takim momencie paniki jest naprawdę bardzo trudno zebrać myśli. Ja pamiętam, że tylko złapałem jeden komputer, drugi, kamerę i zaczęliśmy po schodach uciekać z piętnastego piętra na dół. I kiedy spotkaliśmy mieszkańca tego bloku na szóstym piętrze, mówi: spokojnie, nic się nie stało, to jest normalne w Chile, to wróciliśmy ze spokojem na, na górę. Ale dziś do mieszkania przyszły osoby techniczne sprawdzać, czy wszystko jest ok. Czyli rzeczywiście ta siła była dość mocna i to było dla mnie też niesamowite, że można wpaść w panikę i bardzo trudno zachować zdrowy rozsądek, kiedy nie wiadomo, co się dzieje i wydaje się, jakby blok miał się za chwilę przewrócić. Myślę, że to też bardzo ciekawy temat na nasze spotkania, bo wy, dziewczyny, się zajmujecie rozwojem osobistym i pewnie takie pani- ataki paniki spotykają niejedną waszą klientkę albo klienta w swoim życiu.
Tak to bywa, tak. Bywa, bywa też tak, że...
Tak. To się zgadza i to jest bardzo, bardzo trudne, ponieważ to jest na zasadzie fobii i bardziej leczenia takiego terapeutycznego, aniżeli takiego działania rozwojowego, przynajmniej jak ja prowadzę, nie wiem jak Donata.
Znaczy ja myślę, że, że to jest też tak, że będę dzisiaj o tym mówiła, że nasz, nasz mózg reaguje w odpowiedni sposób właśnie w takim momencie, jak jest bardzo trudno, to reaguje z gadziego mózgu, czyli takie uciekaj albo walcz.
Mhm.
I, i wtedy musimy mm, jakoś spróbować przejść jednak, uspokoić się i, i zacząć, zacząć od nowa, albo uspokoić naszego rozmówcę na przykład.
Mhm. No, ja wam powiem, że to dość trudne było, szczególnie w takim momencie, kiedy jest bardzo mało czasu, ale zobaczcie, co w głowie mi cały czas się działo. Komputer i kamerę trzeba wziąć, żeby móc nadać poniedziałkową sferę wizjonerów.
<laughs>
Więc to, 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 to zabawne. Widzę pierwsze komentarze. Dobry wieczór, Hanna Szumińska. Witamy cię, Haniu, bardzo serdecznie. Witamy Małgorzatę. Dobry wieczór, dzień dobry, cześć dziewczyny.
O, Małgosia, cześć.
Patrzę, czy jeszcze ktoś się odzywa. Jest z nami Karolina Walczak. Dobry wieczór, witamy was bardzo serdecznie. Piszcie, komentujcie, bo dzisiaj bardzo ważny temat. W związku z tym zaczynamy poniedziałkową sferę wizjonerów. Alino?
Chcę Wam przedstawić dzisiejszą naszą prezenterkę, Donata Sulikowska, właścicielka przedszkola Edu Montessori w Płocku, trenerka komunikacji opartej na empatii, trenerka mentalna, trener, trenerka zmiany i twórczyni marki Ocean Zmian. I o zmianie, o empatii, o budowaniu organizacji właśnie na tym opartej dziś będzie Donata mówić. Zapraszam.
No to zapraszamy w takim razie Donata Sulikowska przed Państwem.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Temat jest właśnie o budowaniu kultury organizacji poprzez empatyczną komunikację i trening mentalny. Jakoś chciałabym namówić Was do tego, żebyśmy porozmawiali na ten temat z takiej pewnej perspektywy, tak, bo kultura organizacji to jest duży temat, nawet powiedziałabym, że bardzo duży. Natomiast ja bym chciała dzisiaj porozmawiać w kontekście empatycznej komunikacji, czyli takiego, takiego budowania poprzez właśnie mówienie o uczuciach, poprzez, poprzez uważność, poprzez to, że jest przestrzeń na to, żeby każdy zauważył swoje potrzeby. I Marshall Rosenberg to jest twórca empatycznej komunikacji, który mówił, że albo chcesz mieć rację, albo chcesz mieć relację. Tych dwóch rzeczy naraz nie można mieć. Dlatego zapraszam Was do, do, do tego, żebyśmy, żebyśmy mówili o, o tym, jak będziemy budować tą kulturę organizacji, ale właśnie tylko w tych aspektach, bo, bo kultura organizacji to jest, możemy na różnych poziomach rozpatrywać, na poziomie struktury organizacji, na poziomie procesów organizacyjnych, procesy takie kadrowe typu rekrutacja, zarządzanie, wydajność, wynagrodzenia, no i takie codzienne praktyki, tak? Czyli właśnie komunikacja. Ja mam takie doświadczenie pracując z zespołami, że na komunikacji wszystko się zaczyna i na komunikacji jakby trochę kończy, tak? Bo te procesy organizacyjne wymagają na przykład, wymagają komunikacji, wymagają tego, żeby informacje przepływały z góry do dołu, czyli od pracownika do prezesa, tak? I, i właśnie dobra komunikacja może to usprawnić. To, co, to, co, o czym dzisiaj, dzisiaj porozmawiamy, to jest, to są właściwie dwa takie zagadnienia, czyli komunikacja międzyludzka, czyli cztery kroki komunikacji opartej na empatii i budowanie, budowanie relacji w firmie. I chciałabym też pokazać Wam kilka ćwiczeń z treningu mentalnego, jak zdążymy, które, które też pomagają jakby budować człowieka i to sprawia, że, że ci ludzie lepiej funkcjonują w naszej firmie. Marshall Rosenberg mówił, że są takie, że sednem komunikacji opartej na empatii jest, są trzy rzeczy. Po pierwsze, przeciwko innym, ale ku zaspokojeniu potrzeb. Trzecia rzecz to każda krytyka, osąd, gniew jest tragiczną próbą zaspokojenia swoich potrzeb. I jakoś sobie myślę, że właśnie ciekawa jestem, co myślicie na ten temat, jak wy odbieracie te zdania, jak, które teraz przeczytałam, jak, jak myślicie o potrzebach, to, to tak naprawdę o czym myślicie, co jest, co jest istotne, tak? Bo Marshall Rosenberg jakby specyficznie też podchodził do potrzeb, więc, więc mówił o tym, że, że my jako ludzie wszyscy mamy taki zbiór potrzeb, które są uniwersalne dla każdego. Mamy potrzeby fizyczne, mamy potrzeby autonomii, mamy potrzeby kontaktu ze sobą samym.
I teraz um, chodzi też o to, żeby, żeby jak ja rozmawiam z innym człowiekiem i buduję relacje w pracy, to czy w ogóle potrzebna nam jest empatia? Jeśli mogę na przykład ciebie, Alinko, zapytać, jak ty uważasz, czy empatia jest potrzebna, żeby nam w pracy?
No w ogóle ja jestem miłośniczką empatii, akurat tutaj trafiłaś, słuchaj, w ogóle kończę też takie szkolenie certyfikacyjne Team C B T, które jest oparte i na empatii, i na łamaniu oporu, więc ja uważam, że empatia jest w ogóle potrzebna do komunikacji takiej podstawowej, bo jeżeli nie wejdziemy w rolę drugiego człowieka, nie, nie zaczniemy go rozumieć, nie zaczniemy współodczuwać, no to nie ma komunikacji żadnej.
No ale ja mam inne pytanie do Donaty, bo zobaczcie, tak. Mówimy o tym, że musimy być empatyczni względem drugiej osoby, a co z takimi zwykłymi nerwami, które towarzyszą nam każdemu, kiedy ktoś nas zaczyna, no nie wiem, podważać nasze zdanie, czy mówić jakieś bzdury i jak mamy zrobić to, żeby być empatycznym, spokojnym, niezdenerwowanym, nie krzyczącym do tej osoby, tylko zrelaksowanym. To jest bardzo, bardzo trudne.
To jest bardzo trudne i na to mam też odpowiedź, taką, no powiedziałabym, sensowną, <laughs> ponieważ jak włączylibyśmy prezentację, tam mam taki model, model mózgu Daniela Siegela, który powiedział, że jakby porównał w taki bardzo prosty sposób mózg trochę do ręki i powiedział, że, że tu mamy jakby tą część taką pierwotną, gadzi mózg, natomiast tu jest kora nowa, która odpowiada za, za takie myślenie twórcze, odpowiada za to, że, że jesteśmy mm, mm, zamiast reaktywni, to jednak dajemy sobie czas i jesteśmy twórczy, kreatywni, mamy zasoby, żeby widzieć różne strategie rozwiązania danego problemu, tak?
No dobra, ale to odpowiadając, odpowiadając na moje pytanie, tak konkretnie.
Jeżeli,
Jesteśmy wkurzeni, jesteśmy w pracy w biurze. Osoba, z którą rozmawiamy, wkurzyła nas, jesteśmy zdenerwowani. I jak teraz zrobić, żeby, żebyśmy byli empatyczni, żebyśmy się nie wkurzyli, nie wykrzyczeli na nią i nie mieli jeszcze później kłopotów z tego, że jesteśmy niegrzeczni dla naszych współpracowników. Co zrobić?
no właśnie, jeśli Pozostaniemy przy sobie, zrobimy trzy głębokie oddechy, z taką uważnością zaczniemy myśleć o tym, co się z nami dzieje i w ogóle jakoś popatrzymy na tą, na tą sytuację, na tego człowieka, co się z nim dzieje, jakie są jego potrzeby, to jest szansa, że nasz mózg właśnie zadziała z tego poziomu. A jeżeli zadziała z tego poziomu, to zadziała z jakby z takiego gadziego mózgu reaktywnie, reakcja uciekaj albo walcz, tak? Czyli z jakiegoś automatu i wtedy zaczynamy krzyczeć, wtedy, wtedy wchodzą nerwy, wtedy nie mamy zasobu jakiekolwiek yy, yy, jakieś rozsądne rozwiązanie wymyśleć, tak? Dlatego, bo, yy, bo nam odcięło tą część, która jest odpowiedzialna za kreatywne myślenie.
Czekamy na Wasze komentarze, rzucamy okiem, czy pojawiają się jakieś pierwsze. Irbis napisała, empatia jest ważna, jednak nie możemy zatonąć w pełni w niej, by nasze granice nie były łamane. Od empatii jest mały krok do współczucia, od współczucia bez granic do nadużyć nas. No właśnie, co w takiej sytuacji można zrobić? Żeby nie było tego nadużycia, żeby nie było czegoś niezgodnego z nami, no bo w końcu jeśli mamy własne zdanie, to przecież możemy je wyrazić, nie musimy się bać wyrażać tego zdania. Ania napisała, z empatią jest tak jak z maseczką w samolocie, najpierw należy założyć sobie, a następnie komuś. Czyli rozumiem, że nawet jak się zdenerwujemy, nie wiem, w jakiejś sytuacji w korporacji, na przykład w pracy, to bierzemy te trzy oddechy, uspokajamy się, ale jasno artykułujemy nasze zdanie i to, na czym nam zależy, tak? Żeby to jednak było zgodne.
Jak najbardziej, bo bardzo często niestety empatię myli się z tym, że to jest, że, że musimy być mili i empatię myli się z tym, że przestajemy być autentyczni, a, a to zupełnie o co innego chodzi. W empatii chodzi o to właśnie, żeby najpierw dać empatię sobie i później mamy zasoby, żeby dać empatię drugiej osobie, ale też bardzo ważne jest, żeby, żeby być autentycznym, żeby mówić to, co naprawdę myślę, a nie słodzić, bo to nie jest empatia, to jest uległość.
Mhm.
Więc w empatii bardzo chodzi o to, żeby zobaczyć tego drugiego człowieka w tym, w czym on jest, ale nie zatapiać się
Nie zatapiać się. No właśnie, w co? To pytanie też kierujemy do Was. Jak myślicie, w co najlepiej się nie zatapiać? A ja bym chciał, Alino, wrócić jeszcze do naszej dzisiejszej karty. Co ona może nam, jak ona może nam pomóc w kwestiach właśnie empatii, bycia empatycznym?
Okej, słuchajcie, karty Points of View pomagają poszerzyć naszą świadomość, czyli one pomagają nam troszeczkę spojrzeć inaczej przez obraz, przez metaforę. Kiedy ja zadaję pytanie, czego dziś najbardziej potrzebujesz, no to zwróć uwagę na kolory, na to, co się dzieje na tym zdjęciu, na tło, na te wszystkie elementy, które się tutaj pojawiają. Gdyby ten obraz uruchomić, coś było minutę przed, coś było minutę po, to czego najbardziej dziś potrzebujesz i możemy dodać w kwestii empatii, czego ci jeszcze brakuje. I jak sobie odpowiesz na te wszystkie pytania, to wtedy poszerza się świadomość i możesz dostrzec coś, czego wcześniej nie widziałeś. Więc czego dziś najbardziej potrzebujesz w kwestii empatii? Ok, mam nadzieję, że Donata wróciła, bo ją zawiesiło, więc już wracamy, oddaję głos Donacie. <laughs>
Mamy nadzieję, że jest z nami Donata. Halo Donata, halo Donata.
Raz, dwa, trzy, jestem, jestem, tak.
Jesteś.
Dobrze, jestem.
Jeśli my czekamy na Wasze komentarze cały czas, komentujcie, czym jest dla Was empatia, jak ona wygląda. Zobaczmy, czy mamy jakieś komentarze, czy kolejne osoby się do nas dzisiaj odzywają. Czekamy, czekamy, czekamy. Jak najbardziej. Empatia to moja mocna strona, dzięki niej mogę zrozumieć drugiego człowieka z jego perspektywy, napisała Adriana. Bardzo dziękujemy. Zobaczmy kolejne. Hania napisała, wiele zależy od naszej kondycji. Ten sam bodziec może różnie zadziałać. Bardzo dziękujemy, Haniu, za ten komentarz. No i czekamy na kolejne. Ania napisała, do satysfakcjonujących zachowań empatycznych niezbędne są relacje. Dziękujemy za Wasze głosy, czekamy na kolejne. To może podsumujmy jakoś to nasze spotkanie. Gdybyśmy chcieli w naszej organizacji budować empatyczne relacje, to kto powinien być tą pierwszą osobą, która to zaczyna? Menedżer, pracownicy, a może właściciele firmy czy prezesi? Od kogo powinna się zacząć ta piramida zmian w naszym biznesie?
No najlepiej jakby się zaczęła właśnie od góry i wtedy, ale też możliwe są takie oddolne działania, bo jest z nami tutaj Ania Schulz, która jest tego przykładem. To jest nauczycielka ze Zduńskiej Woli, która zaczęła robić to w swojej klasie, a później zaraziła tym całą szkołę, a zaraziła całe miasto. Teraz robi no, ogromną konferencję na temat empatycznej edukacji.
w, w Zduńskiej Woli, na której przyjeżdża cała śmietanka empatycznej edukacji, tak? Także najlepiej jakby zaczynać od prezesa i, i jednocześnie też szkolenia dla pracowników i wtedy cała organizacja ma taką możliwość, żeby mówić jednym głosem i pewne sformułowania rozumieć tak samo. I wtedy myślę, że, że jest ogromna szansa na to, żeby widzieć drugiego człowieka, żeby budować relacje, żeby w tych rozmowach było zaufanie, w, tych, w tym, co robimy wzajemnie, bo relacje budujemy, czy chcemy, czy nie chcemy, czy, czy widzimy człowieka drugiego z empatią, czy nie, to zawsze budujemy relacje. Czy, czy budujemy językiem, porozumiewamy się językiem żyrafy, czy porozumiewamy się językiem szakala, to relacje i tak budujemy. Tylko pytanie jakie, tak? Czy relacje oparte na takim dawaniu, czy relacje oparte na tym, kto ma rację. Jeżeli budujemy relacje na tym, kto ma rację, no to niestety jest o tyle trudno, że, że możemy taki ping-pong trochę uprawiać. A jeżeli budujemy relacje na tym takim wzajemnym dawaniu i, i byciu w przepływie, to mamy szansę na synergię, mamy szansę na to, że zbudujemy naprawdę coś wielkiego, bo połączymy nasze potencjały, połączymy nasze, nasze możliwości. I prawdziwa, prawdziwa empatia polega na autentyczności. Prawdziwa empatia polega na tym, że mówimy prawdę, ale tak, żeby nie ranić drugiego człowieka, tak, żeby, żeby przekazać to, co ja chcę przekazać, ale nie, no, w taki sposób, żeby, żeby ten człowiek po pierwsze wiedział, co ma zrobić, co może zmienić, a nie czuł się jakoś, nie wiem, upokorzony, zraniony, nie? Więc
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za, za te informacje. Oczywiście zachęcamy też do kontaktu z Donatą w każdej sprawie związanej właśnie z, ze zmianami, z empatią i tak dalej, i tak dalej, ale rzucamy jeszcze okiem na komentarze. Widzę, że Sławomir napisał: autentyczność procentuje, a fałsz rujnuje. Bardzo dziękujemy, Sławku, za ten komentarz. Czekamy na kolejne wasze komentarze. Anna Sowińska, poznajmy swoje granice. Bardzo, Aniu, dziękujemy za te informacje. I kolejny komentarz. Porozna- rozmawiajmy i poznawajmy się.
napisała Ania. Bardzo, bardzo dziękuję za ten komentarz. Hania, w organizacjach jest jeszcze trend, by dawać jak najmniej. Niestety dzieje się to kosztem kolegów i koleżanek. Ja myślę, że w ogóle w życiu wielkie zmiany polegają na tym, że zawsze gdzieś znajduje się jakiś lider, który to zaczyna zmieniać. Zobaczcie, jakie zmiany w zarządzaniu wprowadził Jurek Owsiak choćby w swojej organizacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ibis napisała, zranienie nie jest naszą odpowiedzialnością. Często stawiając granice nawet w łagodności możemy zadziać, może zadziać się zranienie. Bardzo, bardzo dziękujemy za te komentarze i bardzo dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Donato, dziękuję za, za te wszystkie informacje. My przypominamy, że poniedziałkowa Sfera Wizjonerów każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej nadajemy z różnych części świata.
Dzięki wielkie.
Dzisiaj akurat jesteśmy w Santiago de Chile, mocno słonecznym, ale zimnym. W nocy pięć stopni, w ciągu dnia teraz około osiemnastu, więc dobrze mieć bluzę, gdybyście się wybierali do Santiago de Chile. Jeszcze jedna informacja stąd jest taka, że jest tu bardzo drogo. W związku z tym warto jednak zaopatrzyć się w większą liczbę pieniędzy, tak żeby później nie żałować na każdym miejscu, wybierając się właśnie do Santiago de Chile. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy udział w spotkaniu. Już za chwilę zapraszamy na sferę rozwiązywania problemów i ćwiczenie mucha na ścianie. Alino, dwa słowa o tym.
<laughs> Mucha na ścianie to ćwiczenie, które ma pomóc też zmienić perspektywę. Karty zmieniają perspektywę, mucha na ścianie też. Polega na tym, że jedna osoba dziś, Donata, będzie mówiła o swoim wyzwaniu, problemie i ma na to określony czas. Następnie Donata milknie, a wszyscy inni na ten temat rozmawiają. I nawet jakby Donata chciała, że to nie o to jej chodziło, że nie, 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 tam będzie się coś działo u niej, to wszyscy rozmawiają, dają swoje perspektywy i później na końcu dopiero oddajemy głos Donacie. Jest to ćwiczenie, które nazywa się mucha na ścianie. Czyli Donata jak mucha na ścianie patrzy, co się dzieje z jej problemem.
I to już, to już za chwilę w naszej wewnętrznej grupie. Gdybyście chcieli dołączyć do sfery wizjonerów, to zapraszamy. Jest nas już trzydzieści, a razem będzie sto osób. Ruszamy oficjalnie we wrześniu, natomiast teraz robimy już takie wstępy i powoli przygotowujemy się do tej sfery wizjonerów, która ruszy tak oficjalnie właśnie we wrześniu. Możecie się znaleźć między innymi w dwóch naszych książkach, które wydamy. Możecie nagrać z nami rozmowy ze świata, podcast, rolki, rozmowy w studiu, ale także możemy spotkać się właśnie w poniedziałku, w poniedziałkowej sferze wizjonerów i możecie podzielić się swoją wiedzą, tak jak dzisiaj Donata, więc zapraszamy i zachęcamy. No i chyba to na tyle dzisiaj z Chile. Dziewczyny, dzięki jeszcze raz za spotkanie, było mi bardzo miło. Przenosimy się teraz na naszą wewnętrzną grupę, a my razem z Camilo, który realizował tę wizję, Camilo Castro, mówimy Wam wszystkim do zobaczenia, więc dziękujemy jeszcze raz. Do zobaczenia za tydzień w kolejnej poniedziałkowej sferze wizjonerów.
Witamy w sferze wizjonerów, pierwszym miejscu w polskim networkingu, w którym członkowie oprócz dzielenia się wiedzą i pomaganiu sobie w biznesie otrzymują cały zestaw materiałów do budowania marki osobistej i promocji. To, co inni oferują jako usługi dodatkowe, u nas otrzymujesz w standardzie. Ponad dziesięć nagrań w studiu telewizyjnym, pięć rozmów ze świata, podcast dźwiękowy, udział w dwóch książkach i nawet dwieście ich egzemplarzy do sprzedaży, dwa stacjonarne wydarzenia w roku z transmisją w internecie, wspólne filmy pokazujące doświadczenie przedsiębiorczych osób. Oprócz tego grafiki, prezentacje, rolki i najlepszy networking, w którym wizjonerzy rozwiązują problemy trapiące członków sfery. Sfera wizjonerów to tylko sto osób z różnych branży, nie konkurujących ze sobą. Pozytywne nastawienie, chęć pomocy i wspólnej promocji, rekomendacje to tylko część tego, co czeka Cię w sferze wizjonerów. W każdy poniedziałek prezentacje na żywo, w których członkowie sfery opowiadają o najnowszych trendach w swoich dziedzinach. Już za chwilę kolejne nasze spotkanie. Zapraszamy do Sfery Wizjonerów.